Cześć widzowie, dzisiaj teraz gram właśnie w Skibidi Tower Defense i mam dla was dobrą wiadomość. Dzisiaj o godzinie 20 będzie nowa piosenka Hejterzy 2, więc możecie sobie wejść na kanał o godzinie 20 i obejrzeć moją nową nutkę, która będzie Hejterzy 2, którą właśnie jestem w trakcie montowania. Tutaj sobie postawiam postacie i ją montuję, więc mam nadzieję, że wejdziecie, bądźcie na niej, bo inaczej nie wiem co. Ale bądźcie, bądźcie. Bardzo was proszę. Dobra, bo to widzimy się. No, teraz szybciej będzie jeszcze odcinek z update'u halloweenowego z Pet Simulator X, ale tak to dzisiaj będzie notka. Nutka miała być 2 listopada, bo włączyłem, wpuściłem, dałem na kanał trailer tej nutki. Tam było napisane, nie, tam było tylko trzy osoby z was widziało tą nutkę. I tam tylko było napisane, że tego 2 listopada i inny tekst. Bo ja to zmieniłem, tylko że tamto mi się tak średnio podobała i teraz będę miał nową. A tak to teraz jak te trzy osoby widzą ten film, to wiecie, że jednak będzie dzisiaj o godzinie 20 ta nutka, a ja lecę za montowanie tej gierki, znaczy tej nutki i narka.